Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na live Inspiracja Edukacja w poniedziałkowy poranek. Prawie punktualnie udało nam się tutaj włączyć. No i dzisiaj bardzo taki zajmujący temat, bardzo też ważny temat, a mianowicie nauka dzieci, a więc czym skorupka za młodu nasiąknie. Bardzo ważny temat z tego względu, że no właśnie, to właśnie szkółki te początkujące, nauka jazdy i tak dalej, to one tworzą późniejszych sportowców, to one tworzą później to, co oglądamy na zawodach, czy tych mniejszych, czy tych większych. No i no właśnie, czym skorupka za młodu nasiąknie, tym później będzie nam tutaj procentować. Ja nazywam się Marzena Boguś i dbam o harmonijny rozwój konia i jeźdźca i witam bardzo serdecznie na live'ie, na naszym codziennym prawie live'ie Inspiracja, Edukacja. Witam Facebookowiczów, Instagramowiczów, YouTubeowiczów jak zawsze oraz wszystkie osoby, które będą oglądały powtórki. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteście, również jeżeli właśnie oglądacie nagranie, dawajcie znać, że jesteście, że oglądaliście, że widzieliście. No i też jeżeli jakieś przemyślenia na ten temat się pojawią, no to będzie mi bardzo miło przeczytać Wasze zdanie na ten temat. No właśnie. I to, co czytamy na wstępie, bo inspirujemy się tutaj książką Coaching w jeździectwie oraz chciałabym Wam przekazać kilka takich moich doświadczeń właśnie ze szkółek, gdzie pracowałam jako instruktor oraz gdzie się uczyłam. Trochę tego było. A mianowicie, no właśnie, to, co czytamy na wstępie do rozdziału Trening dzieci, to to, że możliwość zapoznania dziecka z jakąkolwiek dyscypliną sportową to ekscytujące, ale i niezwykle trudne doświadczenie. Jest to wyzwanie, które z jednej strony jest swego rodzaju przywilejem, a z drugiej zaś wiąże się z ogromną odpowiedzialnością. Myślę, że nie musimy odpowiadać sobie na pytanie, dlaczego tak jest. Tak naprawdę pokazując dziecku jakąś dyscyplinę sportową, kształtujemy jego podejście do niej, kształtujemy jego podejście w ogóle do sportu generalnie, tak? No i dzięki temu, w jaki sposób przekażemy daną wiedzę, dane podejście, daną pasję, to tak prawdopodobnie zakoduje się to w głowie dziecka i tak jakby tym będzie podążał. A więc pierwsze doświadczenia dziecka właśnie z daną dyscypliną mogą wywrzeć trwały wpływ na jego stosunek do tego sportu, a niekiedy do sportu w ogóle. A więc rola trenera, podejścia trenera nie tylko do dziecka, do nauki, ale również do samego sportu, do samej dyscypliny jest tutaj niezwykle, niezwykle istotna. Oraz też chęć przekazywania wiedzy, tak? To też jest bardzo ważne.
No właśnie, no i zwykle dziecko podchodzi do nowej aktywności, zarówno sportowej, jak i innych nowych dla niego wyzwań, z całkowitą nieświadomością, bez jakichś odgórnych wymagań, bez odgórnych oczekiwań. No właśnie, czy jakichś tam uprzedzeń. I poprzednie te doświadczenia, czy pozytywne, czy negatywne, kształtują jego dalsze nastawienie i postawy. Bez nich dziecko podchodzi do nowej dyscypliny z właściwą sobie otwartością i niewinnością. Nakłada to na jego trenera ogromną odpowiedzialność za zagwarantowanie mu pierwszych wrażeń, które zachęcą je i zmotywują do kontynuowania nauki. A więc tak to się przedstawia, jeżeli chodzi o rolę trenera. No i to, co trener przekaże, jak bardzo wartościowa będzie ta wiedza, jak duży zapał do danego tematu, do danego treningu, to wszystko będzie wsiąkało w dziecko, będzie przesiąkało takim właśnie podejściem, a nie innym. I miłością, i pasją do sportu, jakiekolwiek by ono nie było, tak? Ja widzę po moim synku, jak wsiąknął bardzo mocno w szermierkę. Dlatego właśnie między innymi, że ma bardzo fajnego trenera, bardzo fajną panią trener, tak, bo para prowadzi im zajęcia. Niesamowicie interesujące te zajęcia są, bo oprócz szermierki też różnego rodzaju ćwiczenia ogólnorozwojowe, co niesamowicie mu się podoba. Jest fajna grupa dzieci, co też jest ważne, które motywują siebie wzajemnie, no ale ten trener to jest tak naprawdę serducho całego przedsięwzięcia i jeżeli jemu, jakby on przychodziłby do pracy z podejściem nie chce mi się, zróbmy to na odpieprz i skończmy jak najszybciej, no to te dzieciaki nie byłyby tak bardzo zaangażowane, a jeżeli trener podchodzi, no właśnie, do tematu z takim podejściem, chce przekazać jak najwięcej, chce zarazić tą swoją pasją, tym swoim pozytywnym podejściem właśnie do tematu, do sportu, no to wtedy przedstawia się sytuacja zupełnie inaczej. No i naprawdę te dzieciaki są zarażone, zarażone pasją, zarażone chęcią, zarażone zaangażowaniem po prostu. No i też miłością do danej dyscypliny. Więc rola trenera jest niezwykle, niezwykle, niezwykle istotna. W aspekcie treningu dzieci możemy mówić o odpowiednim wieku i o motywacji. Generalnie jaki jest odpowiedni wiek na rozpoczęcie nauki jazdy? Jeżeli dziecko dorasta wśród koni, wśród koniarzy, no to prawdopodobnie zanim dobrze usiądzie, to już będzie na końskim grzbiecie. Musimy pamiętać, że jazda konna dosyć mocno obciąża kręgosłup, więc musi to być wszystko robione z głową, najlepiej jeszcze z jakimś ochraniaczem, wzmocnieniem dla pleców. Koń musi być też odpowiednio dopasowany do dziecka, dlatego że no właśnie, to jest okres wzrostu, okres, kiedy wykształca się jego ciało. Jeżeli będzie jeździło na zbyt szerokim koniu, może się okazać, że jego nogi wykrzywią się. Jeżeli to będzie bardzo intensywna jazda, tak, już taka typowo wczesnosportowa na przykład.
Natomiast jeżeli to wszystko jest robione z głową, no to nie ma takiej dolnej granicy, w której dziecko może zacząć uczyć się jeździć, tak? Mogą to być oprowadzanki, może to być oswajanie się. Tylko tyle, że musi to być wszystko wypośrodkowane, musi to być robione z głową i najlepiej wzmacniane też właśnie jakąś taką ogólnorozwojówką, żeby dziecko rozwijało się wszechstronnie, a nie tylko pod kątem jazdy konnej, tak? Więc ogólnorozwojówka jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Przede wszystkim dziecko musi chcieć jeździć konno, tak? Mój Miki galopował na oklep, co prawda w ręku i z asekuracją oczywiście, ale galopował na kucyku na oklep w wieku 3 lat, 3,5. Były to oczywiście jazdy sporadyczne, nie jakaś wyczynowa, nie wiadomo co. Natomiast teraz trochę chęć mu zmalała, więc jeździ rzadziej, ale myślę, że przyjdzie być może taki okres za jakiś czas, że zachce bardziej, tak jak mówię, teraz szermierka jest na topie, a więc dziecko musi chcieć. I nie możemy wsadzać dziecka na siłę, a bardzo często tak się dzieje, w szkółkach obserwujemy. Obserwujemy dzieci zlęknione, dzieci, które nie do końca wiedzą, czy chcą jeździć, czy nie, dzieci, które płaczą na koniach, bo tak naprawdę rodzic je przywiózł i oczekuje, że będą jeździły, bo kiedyś im się zachciało, ale w międzyczasie doszły do wniosku, że no właśnie, że to nie jest dla nich, ale może boją się powiedzieć, może boją się przyznać i gdzieś tam, wiecie, tak to wygląda. No właśnie, a więc przebywanie z końmi musi sprawiać dziecku przyjemność, tak? Nie tyle sama jazda, co również przebywanie z końmi musi sprawiać dziecku przyjemność, to jest niezwykle ważne. Musi być na tyle dobrze rozwinięte fizycznie, aby zapanować nad koniem czy kucykiem oraz poradzić sobie z takimi czynnościami jak prowadzenie, wsiadanie, zsiadanie oraz podstawową pracą w stępie i w kłusie, w asyście trenera. Czyli musi być zaangażowane, też jeżeli nie garnie się do tego, żeby konia wyczyścić, jeżeli nie garnie się do tego, żeby konia prowadzić. Wiadomo, że i sama jazda konna, tutaj traktor nam chwilkę teraz poprzeszkadza, ale wiadomo, że sama jazda konna jest fajna. Czekamy chwilę, dajcie mi 2 sekundy, bo nie będziecie słyszeli. Traktor wyjeżdża. Zaczął się dzień pracy tutaj w gospodarstwie. Zaczął się dzień pracy w gospodarstwie. No właśnie, a więc tak to wygląda, że teraz chyba będzie wyjeżdżał. Nie, zawraca, zawraca, więc jeszcze sekunda, słuchajcie. Nawet gdybyśmy siedzieli w domu, to i tak myślę, że przez zamknięte okna byłoby słychać.
To terkotanie. Okej. Więc nawet jeżeli sama jazda konna jest przyjemnością, to jeżeli chcemy mówić o zaangażowaniu w sport, w dyscyplinę, w jeździectwo generalnie, no to musi być ta chęć też przebywania z końmi, właśnie tego czyszczenia, przygotowywania do jazdy. I wiele, wiele dzieci to wykazuje, ale niektóre wolą tylko po prostu być oprowadzane i to jest dla nich fajna forma takiej hipoterapii, a niekoniecznie mają aspiracje, żeby nauczyć się czegoś więcej, czy żeby więcej tego czasu z końmi spędzać. I to też jest w porządku i to też jest okej, dlatego że no właśnie hipoterapia ma ogromną moc, nawet jeżeli tylko siedzi się na koniu i po prostu jedzie. Tak, to niesamowicie wycisza, niesamowicie uspokaja, poprawia też koordynację, poprawia napięcie mięśniowe, samo po prostu siedzenie na koniu, czyli ta cała magia, moc hipoterapii. I nawet jeżeli tylko tak dziecko miałoby skorzystać z tej jazdy konnej bez jakichś wyczynowego, wiecie, nie wiadomo czego, to i tak warto to robić. A więc już bardzo małym dzieciom proponuje się na przykład właśnie oprowadzanki, dzięki którym mogą oswoić się z końmi, jednak takie właśnie właściwe szkolenie można zwykle rozpocząć w wieku 4 do 7 lat, tutaj czytamy w książce, w wieku 4 do 7 lat. Przy czym, no właśnie, wszystko musi być indywidualnie dopasowane, dostosowane do rozwoju, również z intensywnością, więc wszystko musi być robione z głową. To jest niezwykle, niezwykle ważne. I teraz, no właśnie, dajcie znać, jakie wy macie doświadczenia, jeżeli pracujecie w szkółce, jeżeli przebywacie gdzieś w ośrodku, w którym występuje szkółka, dajcie znać, jakie są wasze doświadczenia w tym zakresie, w tym temacie. Natomiast, no właśnie, drugą taką zasadniczą rolą trenera jest nie tylko nauka samej jazdy konnej, ale przekazywanie też całej tej wiedzy około końskiej, również w czasie treningu, tak? To nie musi być jakieś, nie muszą to być jakieś dodatkowe zajęcia, ale generalnie to całe to okołokońskie, wiecie, wszystko, czyli cała teoria, czyli no właśnie podejście, nauka prowadzenia, nauka też trochę pracy z ziemi, tak, żeby no właśnie od razu zdobywać, wypracowywać sobie szacunek konia, nawet będąc w bardzo, bardzo młodym wieku, żeby też uczyć się szacunku do konia, do jego potrzeb, do jego psychologii, psychiki. To wszystko trener musi przekazać w czasie jazdy. Nie wystarczy, że wsadzi dziecko na konia, że usiądzie na środku placu z telefonem i powie teraz kłus w lewo, a teraz kłus w prawo, a teraz wolta, a teraz coś tam. Tylko to musi być nieustanna rozmowa, nieustanna, wiecie, instrukcja, nieustanne przekazywanie wiedzy po prostu, żeby zarazić tą pasją, tak? Instruktor, który siedzi tylko na środku placu, często jeszcze, no właśnie, z telefonem albo z papierosem, nie zarazi pasją dziecka.
Więc no właśnie, musimy zastanowić się, do czego chcemy dążyć. Czy chcemy tylko skasować pieniądze, żeby dzieciaki, czy nawet starsze osoby poklepały tyłki, czy chcemy jednak tą pasją zarazić, czy chcemy przekazać wiedzę, czy chcemy poprawić dobrostan koni. No bo zobaczcie, te wszystkie dzieciaki, które teraz się uczą, one w przyszłości będą tą śmietanką jeździecką, tak? To one będą kształtowały jeździectwo, to one być może będą siedziały tak jak ja teraz przed komputerem i przekazywały wiedzę, więc zastanówmy się, czy chcemy, żeby to była poprawna wiedza, prawidłowa, poprawiająca życie koni, czy chcemy, żeby to była wiedza, która została zdobyta, no właśnie, gdzieś tam, nie wiadomo jak, nie wiadomo gdzie i nie wiadomo od kogo. Więc to, no właśnie, z tego względu to jest bardzo, bardzo ważny, bardzo istotny temat. I też kształcenie instruktorów jest niezwykle istotnym tematem, nie tylko pod kątem samej umiejętności jazdy. Słuchajcie, dobry trener, dobry instruktor wcale sam nie musi doskonale jeździć. To jest w ogóle całe clue problemu, tak, że on nie musi być doskonałym jeźdźcem, on po prostu musi mieć wiedzę i musi potrafić ją przekazać. Niekiedy fantastyczni jeźdźcy, będący trenerami, są właśnie beznadziejnymi trenerami, mimo że jeżdżą naprawdę dobrze, bo nie potrafią przekazać tej wiedzy. A niekiedy trener, jeździec, instruktor, który sam jeździ no tak po prostu rekreacyjnie, jest fantastycznym trenerem, no i trenuje na bardzo wysokim poziomie, również skomplikowane gdzieś tam bardziej umiejętności, tak, jeździeckie. Więc to, jak dobrym jeźdźcem jest trener czy instruktor, nie ma aż tak dużego znaczenia, jak to, jaką wiedzę posiada i w jaki sposób potrafi ją przekazać. No bo to jest niezwykle ważne. No i też jeździec powinien wykazywać się cechami też psychologa niekiedy i hipoterapeuty, bo powinien do każdego jeźdźca, czy to w jeździe grupowej, czy to w jeździe indywidualnej, powinien no właśnie wykazywać się, słuchajcie, indywidualnym podejściem, tak? Powinien wykazywać się indywidualnym podejściem, dlatego że na jednego czasem trzeba huknąć, żeby się skupił, skoncentrował, natomiast do drugiego trzeba podejść z dużym spokojem, cierpliwością, tłumaczeniem ciągle i ciągle i ciągle od nowa, aż nabierze wiary w to, że potrafi to zrobić i po prostu to zrobi. Widziałam dzieci, no właśnie, płaczące na koniu z tego względu, że nie potrafiły czegoś wykonać, a instruktor zamiast pokazać im, jak to zrobić, wytłumaczyć, może nie tyle pokazać i pokazywać, że patrz, ja to umiem zrobić, tego nienawidziłam zawsze najbardziej, że ja umiem to zrobić i na przykład wsiada na konia i jedzie, no zobacz, nie chcę, no zobacz, że chcę, nie? I zsiada, no i teraz ty to zrób, tylko po prostu wytłumaczyć, w jaki sposób dotrzeć do konia. Czyli nie chojrakować i nie pokazywać, jak ja to dobrze jeżdżę, bo wiadomo, że instruktor jeździ lepiej niż uczeń, tak? Tak powinno być. Szczególnie w tej właśnie szkółkowej, wiecie, w tych szkółkowych podstawach instruktor powinien jeździć lepiej niż uczeń i to jest jakby oczywiste i nie musi tego udowadniać, natomiast powinien potrafić przekazać, w jaki sposób dotrzeć do konia, żeby koń zrozumiał, o co chodzi.
I powinien umieć zrobić to z cierpliwością i wiecie, z takim, no właśnie, spokojem, żeby jeździec nie brał tego do siebie jako swoją porażkę, tylko żeby po prostu brał to jako naukę. No i właśnie, i nieraz widziałam dzieciaki płaczące na koniu, bo nie potrafiły czegoś zrobić, a instruktor zamiast im to wytłumaczyć, to albo pokazywał, że no jak się nie da, jak się da, albo wręcz no jedź, no jedź, no przecież dalej, no usiądź w to siodło i takie tam heja i do przodu, nie? Więc nie wiem, czy jest to może moje indywidualne podejście do tego tematu, czy może myślisz tak samo, więc daj mi znać w komentarzu, jakie jest Twoje podejście, jakie jest Twoje zdanie na ten temat, ale myślę, że jest to niezwykle, właśnie niezwykle istotne. Później, jeżeli chodzi o naukę dzieci w ogóle, no to ważne są też predyspozycje fizyczne, dopasowanie konia do jeźdźca, dopasowanie pod względem wielkościowym, ale też pod względem temperamentu, bo nie każdy jeździec da radę ogarnąć trudniejszego konia. Czasem trzeba na jakiś czas, na właśnie na ten moment podniesienia poczucia własnej wartości i jakby udowodnienia jeźdźcowi, że potrafi to zrobić, trzeba dać mu trochę łatwiejszego konia, konia, z którym łatwiej się dogada, żeby później mógł przenieść te umiejętności jakby wzmocnione tym koniem nauczycielem, przenieść na konia trudniejszego, tak? Nie zawsze jazda z trudnym koniem jest, no właśnie, jest dobra, tak? Po prostu nie każdy jeździec sobie z takim wyzwaniem poradzi. Tutaj na Instagramie pisze Weronika chyba, tak? Myślę, że Weronika Dąbka. Okej, też uważam, że spokój jest efektywniejszą metodą, ale wiadomo, że trzeba stopniować i czasami być bardziej stanowczym. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, wszystko musi być indywidualnie dopasowane do jeźdźca i do sytuacji, w której się znajduje. Czasem trzeba być bardziej stanowczym, jasne, ale nie zawsze. Czasem trzeba też być bardziej właśnie spokojnym, cierpliwym, tłumaczącym. Chyba że mamy na przykład jeźdźca chojrakującego, który na przykład wszystko wie, albo sytuacja wymaga tego, żeby no właśnie być bardziej stanowczym. Ale co też jest ważne, stanowczość nie oznacza bycia twardym, czyli stanowczy w przystępny sposób i w konstruktywny sposób nie jest równoznaczny z byciem na przykład twardym. To mam taki właśnie fajny cytat, który miałam Wam wczoraj wrzucić jako myśl na niedzielę. Natomiast no właśnie, może wrzucę go dzisiaj z taką opóźnioną myślą na niedzielę, bo jest to no właśnie nawiązanie do tego naszego dzisiejszego tematu, tak jak tutaj na Instagramie napisałaś, że no właśnie, czasem trzeba być stanowczym. Trzeba też właśnie zrozumieć definicję bycia stanowczym.
I nie być twardym w tym wszystkim. Stanowczym tak, twardym, twardym nie. A często jest to zamiennie też używane. No właśnie, i tutaj mamy takie najważniejsze kwestie szkoleniowe. Dzieci przeważnie najlepiej uczą się w grupie. No to jest prawda, bo uczą się od siebie, motywują się siebie wzajemnie. I prowadzenie jazd dla grupy dzieci może dawać ogromną radość, tak jak na przykład na półkoloniach możemy zaobserwować, że jest to bardzo, bardzo efektywne. No i dzieciaki nawzajem siebie motywują i robią czasem zadania, misje takie okołokońskie, stajenne, których samodzielnie czy bez tej grupy dzieci by nie wykonały. A więc przy nauce dzieci należy pamiętać o tym, że dzieci uczą się, kiedy dobrze się bawią i czerpią przyjemność z jazdy, gdyż w ten sposób nabywają pozytywne doświadczenia. Dzieci uczą się przez zabawę. Dzieci rozwijają się i gromadzą dobre doświadczenia, jeśli czują się bezpiecznie, jeśli czują się zrozumiałe, jeśli czują się, no właśnie, znowu wracamy do tych lekcji, których udzielił koń, a mianowicie do tego, że trzeba być konsekwentnym w swoim działaniu, cierpliwym i tak dalej, bo to buduje poczucie bezpieczeństwa, tak, bo to sprawia, że koń wie, czego się spodziewać, ale również dziecko wie, czego się spodziewać. Jeżeli takie właśnie podejście jeździec, trener, instruktor sobą reprezentuje. Dzieci muszą być doceniane, akceptują krytykę, jeśli nie czują się szykanowane czy poniżane, tak? Czyli nagroda, pochwała na równi z reprymendą, jeżeli jest ona potrzebna. Możesz stawiać dzieciom wyzwania i skłaniać je do wykraczania poza ich strefę komfortu pod warunkiem, że mają do ciebie zaufanie i pozwalasz im uwierzyć we własne siły. Skoro mój trener mówi, że sobie poradzę, to znaczy, że tak będzie. Jeżeli takie podejście reprezentuje twój uczeń, no to wykonałeś świetną robotę jako instruktor właśnie, jako trener. I wiele dzieci uwielbia atmosferę rywalizacji i dąży do tego, by być najlepszym. Trzeba jednak pamiętać, że w danej grupie mogą znaleźć się też osoby refleksyjne lub teoretycy, którzy wolą obserwować rywalizację aktywistów, sami ucząc się poprzez analizowanie czy zgłębianie teoretycznych aspektów danego ćwiczenia. Więc to też jest właśnie niezwykle ważne. Myślę, że jutro opowiemy sobie o temacie, jako że mamy już te 20 minut za nami, a temat jest bardzo obszerny i warto się w niego zagłębić, więc myślę, że jutro powiemy sobie o tym przejściu, mianowicie między dzieckiem, nastolatkiem, później dorosłym, o wychwytywaniu też młodych talentów, o zmianach, jakie zachodzą w jeźdźcu w międzyczasie i na przykład bardzo obiecujące dziecko później w okresie dorastania może mieć zaburzoną równowagę i tak dalej. O tym powiemy sobie jutro, a więc o kształceniu dzieci i o przejściu z wieku dziecięcego do wieku dorosłego, o tym etapie dorastania w siodle.
Bo nauka dzieci jest wielkim, wielkim wyzwaniem, tutaj słowem podsumowania, źródłem radości, ale i wielkim wyzwaniem, bo trener bierze na siebie ogromną, ogromną odpowiedzialność za zapoznanie ich ze sportem jeździeckim, a w jego rękach leży zagwarantowanie im pozytywnych pierwszych doświadczeń, które umożliwią im rozwój jeździeckiej pasji na całe życie. I to jest takie podsumowujące zdanie. I tak jak tutaj mówimy, zawsze indywidualne podejście. Fajnie, jeżeli dzieci uczą się w grupie, ale i tak do każdego jeźdźca powinien trener, instruktor podchodzić indywidualnie. I z tą myślą Was tutaj zostawiam, jako że za chwilę znowu nie będziemy się słyszeć, a jutro temat rozwiniemy i porozmawiamy sobie na ten temat troszeczkę szerzej. Dziękuję bardzo serdecznie za dzisiaj, dziękuję za uwagę, widzimy się jutro o godzinie 6. Do zobaczenia.